Siema, kolejny dzień, kolejny trening. A ja zaczynam od pewnej zagwozdki. Zagwozdki, którą już wyjaśniłem. Przyjechałem na trening, powiem Wam, że całą drogę sobie wizualizowałem. Tak, wycisnę sztangę, tu idealnie będzie szło, wszystko fajnie, nawet mimo mojej kontuzji. Gdzieś to tam rozciągnę, rozmasuję. Zawsze przed treningiem mam taką pełną wizualizację, która pomaga mi ten trening zrobić jak najlepiej. Przychodzę sobie tutaj na salkę, przychodzę na pomost, patrzę się, mówię, nie no kurwa, coś mi tutaj nie pasuje. Rozbroiło to mój mózg totalnie, powiem Wam, sytuacja banalna, komiczna. No ale niestety, jak to się mówi, czasami mózg nie funkcjonuje tak, jakbyśmy tego chcieli. Nie jest tak lotny i szybki, no ale mniejsza z tym, doszedłem do tego, ponieważ jak zaczynacie, ale ważne jak skończycie. Położyłem się na ławce i sobie myślę, kurwa, nie mogę dosięgnąć sztangi. Mówię, ludzie, czy ja się skurczyłem, czy co? Czy ja nie wiem, rosnę na szerokość, a na długość łapy mi się skurczyły? I się okazało, że jest też wariant tutaj, taki. I tutaj sobie tą sztangę mogę odkładać i zazwyczaj zawsze odkładam ją tutaj. Nie wiem, czemu srało mi się na te wyższe stojaki. Obniżałem ten stojak, rozmontowałem, rozkręcałem tę maszynę. Minęło 30 minut i ja dopiero zaczynam mój trening. Także taką Wam radę dam. Ale myślę, że zabłysnę później i wszyscy powerlifterzy, którzy mnie oglądają, dadzą mi łapkę do góry. Zobaczycie, jak nakładam krążki, które są z Eleiko oczywiście. Sztanga też Eleiko. Profesjonalny podest. Myślę, że mnie dzisiaj zapropsujecie. Pomimo tej wpadki na samym początku. No, ale powiem Wam, że troszkę niepokojące, bo czuję tą klatkę. Cholera, takie dziwne uczucie. Ostatnio też to miałem, porozbijałem to, porozciągałem to na sztandze. I tak w trakcie trwania treningu to uczucie troszeczkę ustępowało, ale czuję, że no, solidna fizjoterapia będzie tutaj potrzebna i konieczna. Dzisiaj spróbuję troszeczkę też powalczyć z większym ciężarem. Bo jest coś takiego, ja pierdolę, jestem głupi, nie? Ja to zawsze mówię wszystkim moim podopiecznym, że słuchaj, pilnuj się, jak czujesz coś, że coś się niepokoi. A jednak jest coś w człowieku takiego, nie wiem, czy wy też tak macie, takiego poczucia, że kurde, muszę wycisnąć, zrobić w tym treningu ile się da, ile się da. Mimo że to czasami jest okraszone jakimś tam ryzykiem kontuzji, no czasami pchamy się i robimy takie głupie rzeczy, które mogą się skończyć różnie, ale Myślę, że nie jestem odosobniony w tym temacie. Ja po prostu nie umiem trenować lekko. Nie umiem trenować na małych ciężarach, nie wierzę w małe ciężary. Wierzę, że jest na nie czas, oczywiście, i ja też tak będę trenował, bo to wszystko się namnaża i czuję te bicepsy i klatka piersiowa. Mięsień czworogłowy tutaj, nasada. Myślałem, że to jest prosty uda, myślałem, że przywodziciel, a jednak czworogłowy. Sobie to delikatnie wymasowałem, też kuję. Wczoraj przy wczorajszych nogach czułem, że nie duże ciężary, bo jakieś 140 gramów na przysiadzie i tak od razu przy drugim powtórzeniu już się to odnowiło. Nie wiem, zawsze jest tak z nadzieją, że ta kontuzja minie, że nie wiem, rozruszam, rozkiwam to wszystko i minie, ale jednak trzeba włączyć myślenie. Dawno nie trenowałem po prostu tak ekstremalnie i tak za bardzo trochę chcę. No i pojawiają się te takie mikrourazy, które trzeba naprawiać. Także za niedługo czeka mnie jakaś solidna fizjoterapia i trzeba będzie troszeczkę spauzować. Zrobimy sobie taki deload, podczas którego też się będzie działo, bo też mam już poplanowane pewne zabiegi i pokażę Wam, jak to tam wszystko u mnie będzie wyglądać. Dobra, póki co próbujemy sobie dalszy trening. A teraz zobaczcie. Nakładam sobie pierwsze krążki i zobaczcie, w jaki sposób. Czekam na łapkę w górę. Haha! Już się nauczyłem! Potrenowałem troszeczkę z Matim Pawlikowskim i mi wszystko wytłumaczył. Przedtem myślałem, że nie ma to żadnego znaczenia. Jak lejko, można wciepać tak, czy napis tak, czy srak. Nie ma problemu. Wydawało mi się, że to jest tylko fanaberia powerlifterów, że te napisy są do środka i to jest jakiś ich obrząd tutaj, nie wiem, okadzają to później dymem i to powoduje, że mają więcej szczęścia podczas boju, ale nie. Jest ku temu bardzo ważna zasada. Te krążki później się kleją. Teraz wrzuciłem krążki napisem do środka. W kolejnej serii wrzucę je napisem na zewnątrz i one tą ścianą metalu sklejają się i są o wiele bardziej stabilne na sztandze. Nie wiem, czy dobrze to wyjaśniłem, ale zdecydowanie czuć różnicę. Pierwszy raz, kiedy robiłem na lejko, podobało mi się, że te krążki mi tak brzęczą, ale znajomy powerlifter wytłumaczył mi, ty Karol, ale kurwa, tobie te krążki po prostu się rozjeżdżają w każdą stronę, rzucasz tą sztangą. To nie jest dobrze, to powinno troszeczkę inaczej wyglądać. No ale tak z czasem zrozumiałem, że najpierw pierwsze krążki, napisem do środka. Lecimy seryjkę.
Tak sobie myślę i się zastanawiam, co mi ten trening tak nie idzie. Nie mogę się wkręcić, ale to się okazało, że ja nie mam swoich słuchaweczek w uszach, a one dają mi naprawdę mega powera. Zawsze. Hardstyle'awki, hardtechniawki, hard rocki. Na treningu wszystko musi być hard, żeby się kurwa naprawdę nakręcić. Nie wiem, wpadam w taką fazę. Guma do żucia to <laughs> chcę uciec z mojej gęby, bo po prostu jest tak molestowana. Nakręcam się mega i to nie jest kwestia jakiejś przetreningówki, bo nie biorę takich rzeczy przed treningiem. Tylko po prostu solidna muzyka dostaje takiego kurwa przypływu, wiecie. Na pewno macie to samo, każdy jakąś inną muzykę, każdego jakaś inna muzyka nakręca, ale wiem, że na pewno nie mogą to być jakieś wolne klimaty, jakiś house'ik, deep house'ik, hip-hopik, a już kurwa, broń Boże, jakieś R&B. Do R&B to możemy sobie, nie wiem, jogę robić. Musi to być coś takiego, co po prostu daje takiego powera. Nie wiem, zdarzają mi się nawet serie czasami, w których, nie wiem, łzy cisną mi się do oczu. Powiem wam, to nie jest kwestia podniesionego estradiolu, tylko po prostu, nie wiem, wizualizuję sobie coś i automatycznie dzieje się tak, że, nie wiem, okazuje się, że 5-10 kg do tego maksymalnego ciężaru, w którym robiliście jeszcze w zeszłym tygodniu, jesteście w stanie dołożyć i zrobicie to jeszcze większym powerem. No, także muzyczkę muszę sobie odpalić i się rozkręcić trochę. No teraz to się już muszę troszeczkę skupić, bo na sztandze 170 kg. Wypadałoby zrobić te 4, może 5, zobaczymy. Martwię się trochę o te bicepsy, kurde, bo pobolewają mnie. Ja tą klatkę trochę czuję. Ale zaraz się nakręcę, zaraz się nakręcę. Dajcie mi chwilkę, dajcie mi chwilkę. Dobra, jedziemy.
No powiem Wam, że jestem zadowolony, że mimo tego wszystkiego 5 było, a 7 bym zrobił. Robię sobie z takim lekkim zapasem, bo zauważyłem, że to powoduje, że z tygodnia na tydzień będę progresować. Może takie 90% jest fajnie, jest fajnie. 5 170, bez żadnych gumek, pasków i tak dalej, jest spoko. Także myślę, że jeszcze 2 tygodnie będziemy ją robić na 10. A to już jest fajna przepustka do tego, żeby zacząć stopniowo budować ciężar ze 180. Oczywiście, o ile to wszystko będzie się goić na czas. Muszę nawiązać współpracę z jakimś fizjoterapeutą. Oczywiście mocne dawkowanie BPC i różnych innych takich specyfików, które to przyspieszą, tą regenerację. I myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, no najcięższą część siłową już mamy za sobą. Ława płaska i tam zawsze zazwyczaj staram się dawać największe klamoty. W kolejnej kolejności hamerki. Tutaj mam do wyboru taki imitujący troszeczkę ruch, stymulujący troszeczkę bardziej górną część klatki piersiowej. Tu też trochę przyfanzolę z ciężarem. Jak będzie później, to zależy, ale na pewno dwa takie ćwiczenia, w których mam większy klamot, są. I to zależy od dnia. Jeśli czuję, że mam taki dzień, że mogę zrobić jeszcze trzecie ćwiczenie, w którym też przywalę z klamotem, no to będzie to na przykład imitacja takiego wyciskania głową do dołu, ale też na hamerze. Jak widzicie, robię wolne ciężary, bo to jest podstawa, to jest najważniejsze, ale też korzystam z maszyn, z racji tego, że czuję te takie małe dolegliwości, te tweaki z każdej strony, no to posiłkuję się maszynami, bo to mi pomaga ten trening wykończyć, dokończyć, a niekoniecznie nadwyrężać tych punktów, które są u mnie już gdzieś tam trochę osłabione. Mam tu na myśli kontuzję, tak? Bo wiadomo, że słabe punkty musimy wzmacniać, tak wam to mówiłem na przykładzie treningu nóg. Także dobra, lecimy sobie z seryjką. Już zrobiłem sobie jedną seryjkę z dwoma plackami, teraz z trzema plackami. Zobaczymy, może zrobimy 4 placki, może 4,5 placka. Ruch jest taki trochę niewygodny, dlatego też tego ciężaru nie będzie nie wiadomo ile, aczkolwiek i tak będzie ciężko.
Słuchajcie, na sam koniec zrobię sobie rozpiętki, no tak na sam koniec, bo dzisiaj jednak to jest jeden z tych dni, w których trochę czuję tą klatkę, trochę czuję, nie będę ryzykował, troszeczkę bym porozciągam, no bo mam mały niedosyt, nie mógłbym po prostu wyjść z treningu. Zrobię nawet symbolicznie ciężar 24 tylko, ale będę sobie robił to delikatnie z pauzą, w kontrolowany sposób, tak żeby tą klatkę troszeczkę rozciągnąć, napompować jeszcze troszeczkę tej krwi, no niestety, jestem pazerny, chcę trochę więcej. Nie miałbym satysfakcji tylko i wyłącznie po tych dwóch ćwiczeniach, mimo że bodziec był całkiem fajny. Także troszeczkę rozpiętek i będziemy mogli z czystym sumieniem jechać do domu. Moi drodzy, tych ćwiczeń nie ma zbyt dużo z racji tego, że jakby trenuję dosyć często. Czasami zdarza mi się, że trening klatki powtarzam po 3, 4 dniach, więc jak bym miał robić taki pełnowymiarowy trening, który miałby pewnych tych ćwiczeń z 5, no to nie byłbym w stanie po prostu trenować takiej częstotliwości. Dlatego częstotliwość jest troszkę większa, ale objętość treningu jest troszeczkę mniejsza. Staram się trzymać ten bodziec siłowy, żeby był, no ale troszeczkę mam inne podejście do tego. Także zobaczymy, czy to przyniesie jakiś skutek, ale póki co idzie jak w zegarku. Słuchajcie, trening zakończony i niestety też kończy się nam czas dzisiejszego odcinka. Miałem nadzieję, że uda mi się upchnąć w niego jeszcze taki jeden element, który Wam obiecałem i oczywiście go zrobię, dlatego biorę się za niego już teraz, ale zobaczcie go w następnym odcinku. Pomiary. Moi drodzy, tak sobie spontanicznie wpadłem na pomysł, że zrobimy taki mały konkursicho. Oczywiście pomierzę sobie każdy obwód, łydka, udo, Talia, pas, klata, łapa, przedramię, barki, zmierzę sobie szyję, głowę sobie mierzyć nie będę, bo jest bardzo duża, mogłoby braknąć skali, ale pomyślałem sobie, że zrobię dla Was taki mały konkursik, w którym osoba, która będzie najbliżej wymiarów łapy, najbliżej wymiarów klatki piersiowej i udo, wygra bluzę i może dostanie jeszcze jakiś bonusik w postaci puszki białka. To jeszcze będzie pod znakiem zapytania, jeśli zdiagnozujesz moje wymiary bardzo precyzyjnie, no to dostaniesz jeszcze białko. Oczywiście zobaczymy. Moi drodzy, za dzisiejszy odcinek dziękuję Wam serdecznie. W następnym odcinku zrobimy sobie właśnie te wymiary, pomierzymy się i oczywiście wezmę te wszystkie odcinki, które, te 3 bądź 4 ostatnie odcinki, przeanalizujemy sobie komentarze, macie tam do mnie jakieś pytania, więc te pytania wyciągniemy na wokandę i postaram się Wam tam poopowiadać trochę na tematy, które Was interesują. Dodam też coś od siebie, bo oczywiście bardzo dużo z tych pytań odnośnie środków i tak dalej, więc tutaj też troszeczkę myśl rozwinę, bo pytacie jakie firmy, a czemu tak, a w ogóle po co i dlatego no, muszę rozwiać wszelkie wątpliwości, bo zauważyłem, że taka forma szczerości się Wam podoba i szanujecie to. Wydaje mi się, że nie miałbym powodu i jakiegokolwiek, żeby coś przed Wami kryć, więc odpowiemy sobie na wszystko. Za dzisiejszy odcinek dzięki serdeczne, łapka do góry, subskrypcja, piszcie w komentarzach. Oczywiście a propos konkursu, ja biorę się za gotowanie. Do następnego. Pozdro.